Przy tych melodiach nogi same rwą się do tańca. dwudziestego piątego sierpnia amfiteatr imienia Czesława Niemena w Olsztynie ogarnęła muzyczna gorączka. Wszystko za sprawą romskich kapel, które w ramach Gypsy Carnaval stworzyły prawdziwe widowisko. Na scenie zaprezentowali się artyści niemal w każdym wieku. Swoje talenty ujawnili podopieczni integracyjnej świetlicy romskiej Gaja, tancerki oraz muzyk młodej generacji Angelo Ciureja. Gwiazdą imprezy była grupa Gitano. Pomysł na założenie zespołu zrodził się z pasji do muzyki i kultury romskiej dokładnie trzydzieści lat temu.
Kochaliśmy muzykę i było nas z początku pięć osób w, w grupie Gitano. No ale to, to tak latami, latami się rozszerzało, dochodziły dzieci, wnuczki, no i powiększyło się do takiej teraz grupy, jaką mamy w tej chwili.
Dla członków zespołu zawsze było ważne autorskie podejście do muzyki romskiej. Na koncercie nie usłyszymy cudzych piosenek, playbacku ani podkładu muzycznego puszczonego z komputera.
To jest nowej generacji moja muzyka. Nie chcemy powielać, budować chcemy sobie drogę tą nową muzyką, bo ludzie i widzowie znają tylko z festiwalu Ole Ole, Cyganeczkę Zosię. My natomiast tych kawałków nie gramy. Chcemy jednak dotrzeć do szerszej publiczności, jak to się mówi.
Rozdziały historii Romów bywały bardzo dramatyczne. Smutna przeszłość zostawiła ślad nie tylko w pamięci. Sposobem na opowiedzenie dziejów narodu stała się muzyka. Romskie piosenki nawiązują do koczowniczego trybu życia. Można w nich znaleźć tęsknotę, radość i odpowiedzi na najważniejsze pytania.
Jak trzeba żyć, może tak powiem, że nieważne, mojego taty piosenki, bo to mój tata pisze te piosenki, że nieważne są pieniądze, nie warte, nie warto jest nic, tylko być szczęśliwym, mieć swój kawałek świata i żyć. Tak praktycznie romskie piosenki są o miłości i o życiu.
Wiernym towarzyszem romskiej muzyki jest taniec. Choreografia oraz kolorowe misternie uszyte sukienki tworzą wraz z melodią niezapomniane widowisko.
Skoczna, jest łatwo wpadająca w ucho, dużo mówi, zwłaszcza jak śpiewają po polsku, bo się nie nauczyłam w życiu po romsku mówić.
Rytmikę, temperament, stroje i tradycję romską naturalnie. Mój mąż, przyjechaliśmy z Berlina i oczywiście chcę przekazać mojemu mężowi te tradycje romskie.
Rzeczywiście nawet czasem można przyjść, nawet popatrzeć na te stroje <laughs> jedynie.
No ładne stroje mają. Rzadko spotykane. Przynajmniej my nie, nie nosimy takich strojów jak oni.
Romowie nie mają swojego państwa. Dla wielu ojczyzną stał się właśnie Olsztyn, który jest dla nich niezwykle przyjaznym miejscem.
Czuję się, że Warmia, Mazury, Olsztyn zwłaszcza, to jest nasz dom, a ludzie zawsze nas tutaj dobrze odbierali i nie odczuwa się y, takiej jakiejś presji albo dyskryminacji w tym mieście.
W Olsztynie spotykamy Romów niemal każdego dnia. Warto poznać i zrozumieć kulturę naszych bliskich sąsiadów.